Cześć Julio.
Witam.
Pierwsze pytanie związane będzie z twoim występem na zeszłorocznym TEDxie, a w zasadzie będą to dwa pytania. Dlaczego zdecydowałaś się wystąpić i jak wspominasz swój występ oczywiście?
Zdecydowałam się wystąpić w zeszłym roku na TEDxie, gdyż uważałam, że każdy powinien mieć świadomość tego, że na świecie niestety nie każdy ma tak dobrze jak my i że na świecie jest bardzo dużo nierówności i wiele ludzi niestety każdego dnia mimo swojej ciężkiej pracy musi walczyć o przeżycie i po prostu pensje, które zarabiają za swoją naprawdę ciężką pracę, są niewystarczające naprawdę na ledwo cokolwiek, na chociażby jedzenie. Dlatego uważałam, że jeśli mam taką wiedzę, jeśli gdzieś udało mi się to doczytać i tego dowiedzieć, to warto jest się tym podzielić. A jak wspominam, bardzo stresująco. <laughs> Jestem raczej wielbicielką wystąpień publicznych, więc nie było to może najprzyjemniejsze wspomnienie tego typu, ale uważam, że są rzeczy, o których bardzo warto mówić i nawet pokonać jakieś nasze lęki. Wyjazd organizowaliśmy grupą pochodzącą z parafii na Junikowie. Razem musieliśmy to wszystko zorganizować, nie jechaliśmy z żadnej jakiejś organizacji, nie była to wycieczka, po prostu gdzieś wykupiona. Wszystko musieliśmy zorganizować sami, od biletów lotniczych przez w ogóle miejsce, do którego trafimy. Więc był to kontakt bezpośrednio z ośrodkiem, do którego jechaliśmy. Był to ośrodek sióstr misjonarek miłości w Dżimie. W ogóle o tyle jest to wszystko skomplikowane, że pierwotnie mieliśmy jechać do Diredawy, miasta na wschodzie kraju, ale okazało się, i to w ogóle dosłownie dwa wieczory wcześniej, że są zamieszki w Diredawie, są granice zamknięte do tego rejonu państwa i nie możemy tam jechać, bo po prostu jest zagrożenie wojny. Więc no niestety tak też ludzie żyją, po prostu w ciągłym zagrożeniu wojny. I przenieśli nas do Dżimy, gdzie też załatwiła nam to koleżanka, która po prostu mieszka w Etiopii, która powiedziała, dobrze, ja znam tam te siostry, po prostu pojedziemy tam, one was przyjmą. Więc tak wygląda organizacja. Nie tylko takie były problemy, bo napotykaliśmy też, szczególnie ja, problemy tego typu, że jadąc do Etiopii nie byłam osobą pełnoletnią, więc były problemy natury prawnej związane z wizą do Etiopii.
I oczywiście stwierdziłam, że najwięcej dowiem się dzwoniąc do Ministerstwa Spraw Zagranicznych lub do ambasady czy do konsulatu. I tam usłyszałam rzeczy tak straszne, że w ogóle zastanawiałam się, czy ten wyjazd ma sens i czy w ogóle warto tak ryzykować, bo usłyszałam, że albo będą musieli mnie odbierać stamtąd rodzice, bo jako osoba niepełnoletnia nie mogę być nawet deportowana. A w ogóle o tym, że mnie przepuszczą przez tą granicę, to jest w ogóle wykonalne, że to na pewno nie przejdzie. Więc albo jest szansa taka, że odbiorą mnie rodzice, albo jeśli zechcę, będę mogła tam oczekiwać do czasu osiągnięcia mojej pełnoletności w etiopskim domu dziecka. Więc stwierdziłam, świetnie, jest to świetny pomysł. No ale jednak stwierdziłam, jedziemy tam w dobrej wierze, chcemy zrobić coś dobrego. No tak jak mówię, był to wyjazd katolicki, więc stwierdziłam, okej, Jezu, ufam Tobie, <laughs> po prostu albo Ty mi pomożesz, no albo będę sobie jakoś radzić sama. Więc wszystko udało się w ogóle bez większych problemów i naprawdę aż, no teraz już mogę to powiedzieć, aż za łatwo, bo naprawdę spodziewałam się, że będą jakieś trudności z tym przekraczaniem granicy.
A zatem jak wyglądał twój pierwszy dzień po przylocie?
Pierwszy dzień był bardzo szokujący. Od takich chwil już właśnie parę dosłownie minut po przylocie do Addis Abeby, czyli stolicy Etiopii, gdzie mieliśmy się załadować do takiego niedużego busika i dojechać do naszego miejsca noclegowego w stolicy u ojców kombonianów. I w Etiopii, zresztą tak jak w większości krajów afrykańskich, ludzie starają się oczywiście, no wiadomo, zarobić jak najwięcej, no po prostu, żeby przetrwać. Więc do takich buzików wchodzi jak najwięcej osób, więc nie ma tam miejsca na bagaże. Wszystkie bagaże trafiają na dach, tak jak tutaj widać. I my, no, nieprzyzwyczajeni do tej formy transportu, stwierdziliśmy, na pewno to wszystko pospada. To w ogóle nie ma szans, żeby to dojechało z nami. No ale okazuje się, że się da. Oni mają wszystko bardzo dobrze opanowane i żaden z naszych bagaży nie zaginął, więc to były takie pierwsze szokujące momenty, ale takie prawdziwe chwile, których myślę już nie zapomnę chyba nigdy. To jest to, jak pierwszego dnia wyszliśmy na ulicę Addis Abeby, bo pierwszy dzień jeszcze spędzaliśmy w stolicy. I naprawdę pełne chodniki usłane po prostu osób żebrzących, osób chorych, cierpiących, bezdomnych. To było coś niesamowitego, coś, czego no, chyba nie da się doświadczyć.
Właśnie, czy mogłabyś bliżej tak opowiedzieć nam o tym, jak wyglądają warunki życia w Etiopii i czy tam bieda jest naprawdę tak porażająca?
No bieda jest naprawdę straszna. Myślę, że nikt z nas nie jest w stanie sobie tego wyobrazić, bo ja myślałam, że jestem na to gotowa. Ja stwierdziłam, przeczytałam już tyle rzeczy, ja naprawdę wiem, że ludzie żyją w strasznych warunkach i I z tą postawą tam pojechałam i to była bardzo zła postawa, bo naprawdę człowiek nie jest się w stanie na to przygotować, gdzie natrafia po prostu na żywą istotę, na człowieka takiego jak my. Tylko że my tam byliśmy w stanie przylecieć, my jesteśmy w stanie ubrać się codziennie w coś świeżego, wypranego, zjeść śniadanie czy obiad, pójść do szkoły czy do pracy i po prostu jesteśmy w stanie żyć. A ludzie dokładnie tacy sami jak my. Oni, no naprawdę to jest skrajna bieda, to jest po prostu... Domy są tam zbudowane nierzadko z blachy falistej czy z jakiejś gliny. To na przykład jest też obraz nierzadko widziany w miastach etiopskich, gdzie po prostu te miasta naprawdę wyglądają jak miasta widmo, po prostu gdzie część budynków miała kiedyś zostać wybudowana, ale właśnie ta budowa została zatrzymana na etapie konstrukcji takiego szkieletu tego budynku. To naprawdę wygląda wszystko przerażająco, jak się zobaczy właśnie te warunki też, w których ci ludzie żyją. Warto też powiedzieć o dzieciach, które no też to bardzo przeżywają. Tu na przykład mamy też obraz dzielnicy w Addis Abebie, czyli w stolicy naprawdę ogromnego państwa, bo jest to państwo ponad 2 razy większe od Polski. No to jest takie centrum, taka wilda, jakbym to miała porównać do Poznania. No to nie wiem, czy ktoś z nas to sobie wyobraża, że koło Starego Browaru po prostu no są naprawdę slumsy, a to jest i tak nie najgorsze miejsce, bo widywaliśmy też naprawdę gorsze widoki w miastach. Na ulicach też można bardzo często zobaczyć wojsko. Po prostu policja chociażby chodzi z długą bronią po ulicy, co jest też zatrważające, że państwo zamiast inwestować jakkolwiek w swoich obywateli, którzy są w opłakanej sytuacji, inwestuje w wojsko czy w policję. Tu na przykład zdjęcie dziewczynek, to już w Dżimie, w mieście, w którym spędziliśmy czas naszego wyjazdu misyjnego. I no właśnie, no tak mniej więcej wygląda ogrodzenie domu. W ogóle ogrodzenie jest rzadkością, więc tutaj i tak jakiś wyższy status rodziny. A tu na przykład chłopiec, no niestety tak może niezbyt dobrze to widać na zdjęciu, ale chłopiec, który bawił się butelką, natknięto na patyk. I niestety nie jest to rzadki widok, bo większość dzieci bawi się po prostu no, śmieciami, które znajdą gdzieś na ulicy, właśnie zazwyczaj natkniętymi na jakiś patyk, z którymi biegają i no nie wiem, czy ktoś z nas jest w stanie sobie to wyobrazić, że nasze dzieciństwo opiera się na tym, na zabawie tym, co znajdziemy, bo naszych rodziców nie stać no, na nic, a już no nie mówiąc o jakichś zabawkach. Tu na przykład widzimy jedną z głównych ulic w Dżimie, no, która po prostu jest zwykłą, udeptaną drogą. A jest to miasto, w którym mieszka 150 tysięcy mieszkańców, więc naprawdę nie jest to jakaś wieś, tylko po prostu no, zwyczajnej wielkości miasto.
W takim razie wyglądał twój typowy dzień pracy jako wolontariuszki w ośrodku?
No tak jak już wspomniałam, był to wyjazd wraz z parafią. My też mieszkaliśmy u sióstr, więc nasz dzień oprócz pracy skupiał się też na tej sferze duchowej. Zaczynaliśmy też od mszy świętej każdego dnia, co było niesamowitym przeżyciem też dlatego, że byliśmy w jednej kaplicy, no naprawdę niedużej, skromniutkiej kaplicy, gdzie spotykaliśmy się my jako wolontariusze, siostry i pacjenci, część pacjentów. I było to niesamowite uczucie, gdzie wszyscy byliśmy równi. I siostry, które dawały nam dach nad głową, jedzenie i tak samo zajmowały się pacjentami, gdzie tak naprawdę były dla nas no jak matki przez te 3 tygodnie, gdzie to one się nami zajmowały. My jako wolontariusze, którzy przyjechaliśmy no, dla nich z po prostu skrajnie bogatego państwa i naprawdę ludzie chorzy, umierający, my wszyscy byliśmy równi w tym momencie. Nie liczyło się, skąd my jesteśmy, ile mamy lat, czy jak wyglądamy. Po prostu staliśmy jak rząd równych osób i to było fantastyczne przeżycie. A następnie każdy z nas rozchodził się do swoich obowiązków, bo byliśmy grupą 9-osobową, więc każdy szedł do trochę innej pracy. Ja zajmowałam się akurat dziećmi niepełnosprawnymi. Były to dzieci głównie z dziecięcym porażeniem mózgowym, z małogłowiem lub z autyzmem. Była tam też trójka noworodków, niemowląt, których matki, jedną dziewczynkę matka po prostu porzuciła, co też niestety zdarza się dość często. A matka tych bliźniaków właśnie, którzy są na zdjęciu, po prostu zmarła podczas porodu, co też nie jest tam rzadkością, bo nie ma tam żadnej opieki takiej naokołoporodowej. Tutaj po prawej stronie jest zdjęcie też jednej z podopiecznych. To jest akurat już dorosła kobieta na oddziale kobiet, bo z takimi też miałam okazję pracować. Też właśnie no, niepełnosprawna. A po lewej podczas karmienia dzieci, bo karmienie też należało do naszych obowiązków w tym wszystkim. Właśnie jak pytasz o konkretne obowiązki, no ciężko to jakoś nazwać, bo faktycznie wszyscy tam jechaliśmy z myślą, okej, pojedziemy, zrobimy coś konkretnego. No to konkret to jest ostatnie słowo, którym można określić ten nasz wyjazd, <laughs> bo ciężko coś zdziałać przez 3 tygodnie i faktycznie myśląc o tym, że tam pojechaliśmy z wizją zmiany świata, a nie ukrywam, że z takim podejściem tam pojechałam, no to można się zdziwić, bo po prostu to są naprawdę 3 tygodnie wobec całego ich życia, no to to niewiele zmienia. Ale jeśli pomyślimy, że możemy im dać coś więcej, coś, co każdy w nas ma, a może nie zdaje sobie z tego sprawy, to jest nasza miłość i na tym się głównie skupiłam. Ja wraz z moją koleżanką, którą właśnie pracowałyśmy z tymi dziećmi, że po prostu Trzeba im dać tą miłość, jak najwięcej, której nie mają, bo są to dzieci porzucone przez rodziców, którymi zajmują się opiekunki, no ale jest to cała sala dzieci i dwie, trzy opiekunki, więc no ciężko, prawda, zająć się tak dużą grupą. A my byłyśmy w stanie to zrobić, byłyśmy w stanie, nie wiem, spędzić z nimi chwilę, tak jak po prostu zwykłe przytulanie, czy pobawienie się, połaskotanie, czy po prostu uśmiechnięcie się do tych dzieci. I to jest to, że myśmy tam pojechali i chcieliśmy coś zmienić, a tak naprawdę to od nich dostaliśmy najwięcej i to oni nas bardzo zmienili, bo naprawdę radość na twarzach tych dzieci, które po prostu no, może i pierwszy raz doświadczyły jakiegoś takiego bliższego kontaktu i po prostu takiej czułości, no to było niesamowite. To co się działo w oczach tych dzieci, na ich twarzach po prostu no, budziło tak ogromne wzruszenie, że i napędzało też do dalszej pracy. Tutaj na zdjęciu widzimy mnie podczas karmienia kobiet, bo właśnie kobiety niepełnosprawne karmiło się dłonią, żeby nie zrobiły sobie krzywdy sztućcami. To karmiło się je dłonią i było to bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo intymne. Nie wiem, czy ktoś miał kiedyś okazję karmić kogoś dłonią, ale jest to coś z początku bardzo dziwnego i bardzo takiego wstydliwego, no bo nie jest to zbyt zwyczajne, ale też buduje bardzo, bardzo duże takie relacje i takie zaufanie jednak z tą drugą osobą, mimo że porozumienie językowe było mniej więcej równe zeru, bo w Etiopii językiem takim urzędowym jest język amharski, więc no właśnie, domyślam się, że nic wam to nie mówi, mi również nie mówiło, dopóki tam nie pojechałam. I mniej więcej moja znajomość tego języka opiera się na powiedzeniu dzień dobry, czyli salamno. No i to był koniec moich rozmów. <laughs> Więc kontakt był właściwie jedynie poprzez oczy, poprzez jakieś ruchy rękoma i nadzieję, że ta druga osoba nas zrozumie.
Czy było jakieś takie wydarzenie, które najbardziej zapadło ci w pamięć?
Tak, myślę, że było to wydarzenie podczas naszych sobotnich katechez, podczas których przychodziły nie tylko dzieci z ośrodka, ale też dzieci z okolic Jimmy, co było w ogóle fantastycznym pomysłem sióstr, żeby dać też tym dzieciom spoza ośrodka możliwość no, chwili takiego naprawdę oderwania od ich trudnego życia, takiej chwili spokoju, chwili zabawy. Było to też możliwe dzięki naszej zbiórce kredek, która odbyła się w Marcinku i tu jeszcze raz chciałabym podziękować nie tylko w moim imieniu, ale też w imieniu naprawdę wszystkich wolontariuszy, sióstr i przede wszystkim tych dzieci, bo naprawdę bardzo żałuję, że nie mogę wam tutaj zaprezentować ich śmiechów, ich radości, ich zdziwienia, Tymi kredkami i tymi przyborami plastycznymi, no bo nie mają one tego na co dzień. I dla nas po prostu wydaje się to coś tak zwyczajnego, bo każdy z nas, myślę, od małego mógł korzystać z kredek, kolorowanek. Oni w ogóle nie znają czegoś takiego. I myślę, że takim najbardziej wzruszającym momentem, który najbardziej zapadł mi w pamięć, był chłopiec, ja nie wiem, on miał maksymalnie z 3-3,5 roku i położył się na tej ziemi z innymi dziećmi. Dostali te kolorowanki, każdy wziął jakieś kredki do ręki, no i rysował, a on po prostu trzymał te kredki i nie chciał ich puścić. No więc ja stwierdziłam, no może nie wie, jak się koloruje czy coś, więc ukucnęłam koło niego i chciałam mu wziąć jedną kredkę i mu tylko pokazać, że może sobie rysować. Smutek, jaki zobaczyłam w oczach tego dziecka, takie przerażenie, że ja mu chcę zabrać tą kredkę, bo tak okropne. I ja w tym momencie zrozumiałam, że on po prostu chce podtrzymać te kredki, że on się boi, że jakieś inne dziecko mu je zabierze. No więc nie wiem, czy ktoś z nas by tak zareagował, bo dla nas to jest coś zwykłego, a dla niego to było wręcz magiczne, że on trzyma jakieś kolorowe ołówki w ręce i w ogóle co to jest i do czego to służy. Więc to był bardzo wzruszający moment. Były też momenty, które zapadły w pamięć, ale tak niezbyt pozytywnie. Był to moment podawania dzieciom leków. I wynika to przede wszystkim z braku edukacji, bo w Etiopii no, większość ludzi to jednak analfabeci, nie ma tam obowiązku edukacji i po prostu większość ludzi nie stać na szkoły. I przyszłyśmy z moją koleżanką tak właściwie po naszej pracy, już po południu. I jedna z opiekunek mówi, żebyśmy położyły takiego chłopca na ziemi. No więc my mówimy, okej, no może trzeba coś takiego tam zrobić. Więc położyliśmy go na tej ziemi, a ona otworzyła mu usta, wrzuciła tabletkę, zatkała nos i zalała mu usta wodą. I po prostu ten chłopiec tak naprawdę topił się w tym łyku wody i to było coś tragicznego, ale tak naprawdę ta kobieta nie wiedziała, że może inaczej to zrobić. Ona wiedziała jedno, że jak tak wrzuci tą tabletkę, to to dziecko ją połknie, no bo nie da się inaczej, bo człowiek za wszelką cenę chce żyć, więc przełknie tą wodę. No, ale było to dosyć tragiczne i byłam w o tyle dobrej sytuacji w tamtym momencie, że byłam z koleżanką, która posługuje się językiem amharskim i była w stanie powiedzieć tej kobiecie, że no to nie jest najlepsza metoda, bo następnym razem może zakończyć się, no nie wiem, chociażby śmiercią tego dziecka. Więc zaproponowałyśmy bardzo delikatnie, że na przykład można podawać leki razem z jedzeniem. To było przełomowe odkrycie, ale zadziałało, bo następnego dnia już dało się podawać te leki z jedzeniem i to są banalne ruchy, ale naprawdę coś takiego, gdzie my się nie wymądrzałyśmy, ani nic takiego nie robiłyśmy, tylko po prostu powiedziałyśmy, że może to będzie lepszy sposób. I ona powiedziała, no dobra, no to spróbujemy. I po prostu to było bardzo takie budujące, że coś tak małego udało nam się zmienić, no ale jednak coś tak dużo znaczącego dla tych dzieci, bo myślę, że nie jest to mała trauma.
Przeżyć takie podawanie leków.
Julio, czy w takim razie, czy po tym wszystkim, czego doświadczyłaś podczas wyjazdu do Etiopii, po powrocie już do Polski, do tej rzeczywistości, która jest zupełnie inna od tamtej, chciałabyś coś przekazać, mieć jakieś przesłanie do siedzącej tutaj widowni i do wszystkich, które cię nauczyło podczas tego wyjazdu?
Tak, mam przesłanie i myślę, że posłużę się tutaj cytatem świętej Matki Teresy z Kalkuty, która właśnie założyła zakon, do którego pojechaliśmy, która mówiła, nie liczy się, co robimy, ani ile robimy, ale ile miłości wkładamy w działanie. I to jest dokładnie kwintesencja tego, co myśmy tam robili. My naprawdę pojechaliśmy na bardzo krótko i z takiego naprawdę ludzkiego punktu widzenia ten wyjazd nie miał sensu, no bo to nic nie zmienia. Nie da się zmienić świata. Myślę, nawet w dużo dłuższym czasie nie da się go zmienić, a co dopiero mówiąc o 3 tygodniach. Ale liczy się to, ile serca w to wkładamy. I naprawdę każdy z nas posiada tą miłość w sobie i my możemy ją przekazywać drugiej osobie. Tylko mam wrażenie, że nie jesteśmy tego świadomi. Nie jesteśmy tego świadomi, że tak mało wystarczy, żeby nasz świat był lepszy. Że po prostu wystarczy kochać wszystkich naokoło i starać się im ofiarować to, co możemy, co nic nas nie kosztuje. Po prostu trochę wyrozumiałości, szacunku i miłości potrafi zdziałać cuda, bo widzieliśmy to właśnie tam, że coś tak niewiele naprawdę potrafi zmienić, tak uspokoić drugą osobę. Pomyślmy, czy my nie jesteśmy w stanie tego robić na co dzień, nie wiem, ustąpić komuś miejsca w tramwaju, przepuścić kogoś w kolejce czy w drzwiach, no to są banały, naprawdę coś, na co może nie zwracamy uwagi. A co może komuś, nie wiem, poprawi dzień, może dzięki temu ktoś gdzieś zdąży. Może właśnie akurat ten jeden mały gest zmieni komuś życie. Nie wiemy tego, a nic nas to nie kosztuje, więc naprawdę spróbujmy to robić. Spróbujmy po prostu na co dzień dzielić się naszą miłością, którą mamy w sobie.
Myślę, że z twojej godnej podziwu postawy powinniśmy czerpać. A tobie życzę powodzenia w dalszym zmienianiu świata na lepsze i dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.